Witajcie, drogie wagi, na czytaniu na sierpień. <clears throat> Przygotowałam tutaj już karty, są rozłożone. Mam nadzieję, że tym czytaniem e, pomogę Wam e, coś zauważyć, pootwierać się na coś, zainspirować Was do czegoś, e, że ono nie zamknie Was, e, nie będziecie się trzymać czegoś kurczowo, że podejdziecie do tego z uśmiechem, z dystansem. Bo właśnie tak chciałabym, żeby były odbierane te moje czytania, żeby one zagrzewały, zapalały, a nie gasiły. Oczywiście ono jest ogólne, więc tutaj pewno nie odnajdziecie jakichś precyzyjnych odpowiedzi na swoje pytania, bo po takie odpowiedzi no to zapraszam do czytań prywatnych. Tutaj zachęcam bardzo, bo wtedy bardziej konkretnie można opowiedzieć o czymś, zobaczyć coś. Chociaż oczywiście zawsze karty Tarota opowiadają przenośniami, nie mówią czegoś wprost, bo no, nie jesteśmy w stanie przewidzieć tak do końca przecież wszystkiego, określić w kształcie tego, co ma być, bo to wcale nie o to chodzi, a zresztą nie znamy tak dokładnie tego, co jest przed nami, bo opieramy się na tym, co mamy, więc nie umiemy często określić czegoś, co, co będzie. No ale zapraszam Was do takich czytań prywatnych. Znajdziecie pod filmem maila do mnie. I co? No przechodzimy do czytania. Tutaj mamy właściwie takie sfery życia, o które najczęściej właśnie pytacie. To jest sfera uczuć, partnerstw, jest też materia, no i jest też ogólnie wasze samopoczucie, wynik. No i teraz też jest karta spośród moich, która ogólnie też opowiada o, o atmosferze tego czasu. I tu rzeczywiście będzie budzenie serca. Nie wiem, czy tę kartę dobrze widać. To jest właśnie taka róża, która chce rozkwitnąć. To jest róża, która Jest na razie jeszcze w pąku, ale dajecie przyzwolenie na to, żeby to w Was, co chce rozkwitnąć, co chce się pokazać w pełni, chce, chce się zamanifestować, to pozwolicie sobie na to, żeby właśnie się rozbudzać, obudzać na coś. I teraz cóż to może być? Tutaj w relacjach rzeczywiście chyba zyskujecie głos, bo zaczyna się to w ogóle właśnie kartą jakiegoś takiego konfliktu, wypowiadania może rzeczy, które wy uważacie za ważne, bo też jest tutaj cesarz, który no po prostu daje głos, tak bym powiedziała. Mówi coś, co jest ważne, do czego wy przykładacie wagę, opowiadacie o tym i to nie spotyka się wcale z jakimś takim pozytywnym przyjęciem, dobrym przyjęciem. Tutaj jest jakiś konflikt, skonfrontowanie się właśnie tego waszego zdania z czyimś, ale wasze zdanie sądzę, że w jakiś sposób jest mądre, że tutaj wy wiecie, co mówicie, bo tutaj jest pustelnik, eremita, który no jest odosobniony może w tym, co mówi, tak? Może dlatego jest niezrozumiany, ale kieruje się taką wyższą mądrością. On wie po prostu poprzez swoje doświadczenia, poprzez w ogóle to, że jest taki mądry, on niesie światło. Myślę, że właśnie wy jesteście tutaj mocni, silni w swojej pozycji, ponieważ wy wiecie. Tą siłę podkreśla jeszcze właśnie karta siły, <laughs> więc nie obawiajcie się, tutaj chcecie rozpocząć jakąś nową ideę, coś, jakiś pomysł, być może w ogóle dla niektórych to jest rozpoczynanie, wchodzenie w relacje i tutaj jest taka dywagacja właśnie wewnętrzna, czy, czy to jest dobry moment, czy, czy dam radę. Tak, spokojnie. Jeżeli chodzi o relacje stałe, to tutaj właśnie forsujecie coś, chcecie tu rozpocząć coś nowego i udaje się Wam. Myślę, że udaje się Wam pomimo właśnie takich konfliktowych, trudnych sytuacji. Dla niektórych też widzę, że być może tu jest jakaś taka trochę rywalizacja w związku, bo te wszystkie tutaj Buławy tak biegną równolegle, tak jakby chciały się prześcignąć. I może ten cesarz jest takim ostrzeżeniem, żeby forsować coś, ale tak nie na siłę, tak żeby ten cesarz też nie ograniczył w tych waszych relacjach czegoś, żeby nie kontrolował, żeby dał spokojnie właśnie płynąć tym buławom, że to, ta mądrość polega też na tym, żeby nie hamować innych, nie zatrzymywać siebie, no tak, żeby po prostu dać też temu czas, bo tutaj coś chce się rozwinąć, więc nie hamujmy wzrostu właśnie zbytnim podlewaniem też, albo nie hamujmy jakimś brakiem dostępu światła. Po prostu niech to rośnie w swoim tempie i stwarzajmy temu czemuś warunki jak najlepsze, ale z taką właśnie mądrością, tak? Mądrością ogrodnika, który umie dbać o swoje kwiaty. Więc tutaj w relacjach rzeczywiście się coś dzieje i myślę, że to jest bardzo dynamiczne, bo w tle tutaj tego czytania jest Królowa Buław, która właśnie jest taka pełna działania, pełna ognia. Być może to Wy jesteście tacy pełni pomysłów, chcecie koniecznie coś zrobić. Myślę, że Wam się to uda. Myślę, że to spokojnie dokonacie, ale to też nie będzie może takie od razu widoczne, bo tutaj jest wisielec też w tle. To oznacza, że to może w dłuższej perspektywie będzie takie zauważalne, namacalne, ale też właśnie bądźcie cierpliwi, że ta róża musi rozkwitnąć w takim swoim czasie, żeby właśnie jej nie przelać, tak, żeby jej nie podlać za bardzo, żeby ona mogła się rozwijać tak, jak, jak trzeba. Nie da się tego przyspieszyć. No i teraz tak, teraz materia. W materii tutaj też jest fajnie, ponieważ tutaj mamy kochanków, mamy kartę też Asa Mieczy. I myślę, że tutaj właśnie jest rozpoczynanie być może właśnie jakiegoś partnerstwa biznesowego, wchodzenie w coś nowego, z jakimś nowym pomysłem, ze współudziałem. Też jest dokonywanie jakiegoś wyboru.
Ale myślę, że właśnie jakaś prawda może otworzyć Was bardziej na, na to partnerstwo, na ten pomysł. Myślę też, że taki luz, luz w patrzeniu na sytuację, takie niespinanie się tego cesarza właśnie z tym koniecznie przyspieszaniem czegoś, parciem na to, żeby było tak, jak Wy chcecie. Tylko właśnie taki luz. Może trzeba się jeszcze czegoś nauczyć, może trzeba podejść do tego lekko, bo tutaj są dwaj paziowie. Paź denarów, który właśnie podchodzi do spraw z chęcią takiego nauczenia się czegoś. I widzicie, tutaj jest takie dojrzewanie też, że to musi się urodzić w swoim czasie, tak? Na przykład dziewięć miesięcy trwa ciąża, bo ta tutaj piękna kobieta jest w ciąży, więc <clears throat> trzeba poczekać na coś, nie, nie przyspieszać. Jak gdyby te, ten sam tutaj schemat, co w relacjach, też odnosi się do y, spraw materialnych, tak? Żeby tą swoją postawą y, tego chcenia y, nie hamować. Y, I tutaj właśnie jest taka lekkość w tym drugim paziu. Y, Paź buław to jest właśnie y, wchodzenie w coś z taką chęcią poznawania, przygody, nastawienie się do czegoś w sposób optymistyczny. Właśnie to jest ta zwiewność tak, tego pazia, taka lekkość, kolorowość jego. I to jest też, myślę, współpraca, bo tutaj pokazała się takie partnerstwo, współpraca z ludźmi być może młodszymi, młodymi, o takiej świeżej energii. Tutaj też jest dużo tej młodej energii, dzieci być może w ogóle w tych waszych partnerstwach, które macie, tych takich osobistych, może właśnie być trochę konfliktów o dzieci dla niektórych z Was. Więc to rzeczywiście może się tak dziać, teraz mi to przyszło do głowy, ale niemniej jednak myślę, że tutaj jakaś prawda, jakiś taki rozstrzygający głos z Waszej strony może tutaj być bardzo istotny, ponieważ no, niesiecie ze sobą tą lampę, to światło, więc tutaj w sposób taki zrównoważony, wypowiedziany, bez jakiegoś gniewu, może być wtedy łatwiej zrozumiany. No i tu właśnie jest też taka zmiana zaakcentowana w Waszym życiu, zmiana, która chce tutaj wejść taką energią właśnie przyspieszenia czegoś, ale Tutaj to od wewnątrz Was musi być zrozumienie, że to, to przyspieszenie zależy właśnie od tej pracy wewnętrznej, a tutaj jest ta praca wewnętrzna jakaś trochę zatrzymana, bo jest tutaj śmierć w odwróceniu, a śmierć to jest transformacja. Więc tutaj tak jakbyście powstrzymywali się od takiego rozwoju wewnątrz siebie, znaczy zauważeniu czegoś, bo jesteście tak sfokusowani na tym celu, że nie widzicie, że przyspieszając, właśnie tak chcąc popchnąć coś bardzo, to to tym bardziej zatrzymujecie. I to właśnie jest to zatrzymanie też w Was, bo tutaj potrzeba jest cierpliwości, zrozumienia rytmu, w jakim pracuje wszystko wokół Was, w jakim inni się rozwijają, rytmu, w jakim Wy też pokonujecie różne przeszkody. Więc myślę, że żeby odwrócić tę śmierć, żeby właśnie pokonać w sobie te wszystkie przeszkody, trzeba tej cierpliwości i zrozumienia i jak uruchomicie w sobie właśnie to koło fortuny, tą zmianę właśnie, zrozumiecie, że wszystko ma swoje tempo, że nie zawsze wasza racja, chociaż myślę, że tu ją macie, musi być taka widoczna, na wierzchu, za wszelką cenę. Myślę, że znacie swój cel, wiecie, co chcecie zrobić i na pewno to zrobicie, bo ta zmiana tutaj w waszym życiu się dokonuje, ale też myślę, że trzeba zauważyć, że na wszystko też macie wpływ sami, przez to właśnie jak patrzycie na, na to, czym dysponujecie, że właśnie wewnątrz Was jest mnóstwo narzędzi, że też nie musicie jakoś patrzeć na to, co myślą inni, co robią inni, że sami możecie coś pokonać, tak? Że oczywiście to partnerstwo tutaj jest wyzwaniem, żeby właśnie, bo pokazało się dwukrotnie w ogóle, zobaczcie. I też jest mak, więc zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Tutaj właśnie tych kochanków macie dwukrotnie, więc oto ta, ta energia tego razem jest, jest tutaj ważna, żeby umiejętnie budować to partnerstwo, czy w biznesie, czy w życiu prywatnym, ale żeby odnajdywać w siebie w odpowiednim miejscu. Często jesteśmy niedowartościowani, niedopuszczani do głosu i myślimy o tym, że ten nasz głos jest nieważny i wtedy <clears throat> sami siebie spychamy gdzieś I sami myślimy o sobie, że, że jesteśmy mniej istotni i jeszcze bardziej wtedy napieramy, krzyczymy, chcemy przekrzyczeć innych. Ja tu właśnie widzę taką energię, ale nie trzeba wcale krzyczeć. Można po prostu przeczekać, dać się wypowiedzieć innym i wtedy spokojnie powiedzieć, o co nam chodzi, jak my to widzimy. I wtedy wypracować wspólne zdanie, bo partnerstwo to jest właśnie wypracowywanie czegoś wspólnie. A ten mak, może jeszcze właśnie raz go pokażę. Mak to jest taka energia właśnie komunikowania, pokazywania, manifestowania siebie, ale nie w taki sposób, żeby, żeby krzyczeć, żeby, żeby koniecznie konfliktować się z kimś, tylko to jest takie robienie swojego, pokazywanie, jak to może być, co potrafię, czym dysponuję, że mam siłę przebicia, że to może się udać. Ale też to jest takie zrozumienie od wewnątrz, że faktycznie ja temu ufam i w to wierzę, że to, o czym myślę, może się rozwinąć, może rozkwitnąć. Ale po pierwsze, nie robię tego na siłę, nie przyspieszam, bo, bo ufam temu, że to rozkwitnie. Ufam też sobie i swoim możliwościom, bo, bo macie tutaj maga. Ta zmiana, której chcecie, przychodzi, ale w swoim czasie. Przychodzi wtedy, kiedy właśnie zrozumiecie tę wartość czasu, wartość cierpliwości, bo jest tutaj ta karta tego wisielca, który właśnie widzi coś zupełnie in-, z innej perspektywy, rozumie, bo wisielec to jest taka neptuniczna energia rozumienia, rozumienia takiego na wskroś, przeczuwania czegoś, rozumienia też w takim kontekście innych, że właśnie jesteście w stanie wczuć się w sytuację innych. I wtedy myślę, że tutaj ten eremita, ta jego mądrość tutaj przezwycięża wszystko, że wy też wchodzicie na następny etap, szczebel. W ogóle tutaj jest bardzo dużo arkan wielkich w tym czytaniu, bo zaraz je policzymy. Tutaj jest siła, którą niewątpliwie dysponujecie. Tutaj jest eremita, tutaj jest cesarz, zobaczcie, trzy, cztery, jeśli chodzi o kochanków, następni kochankowie, czyli to jest pięć, mag, sześć, koło fortuny, siedem. Słuchajcie, no po prostu to jest bardzo czas ważny, w którym dowiadujecie się o sobie, że faktycznie dysponujecie możliwościami, że jesteście kreatywni, że jesteście kimś wyjątkowym, że to, co macie zamiar przeprowadzić, jest możliwe do zrobienia, ale nie kłóćcie się o to, nie wypychajcie się tak na pierwszy plan, spokojnie. To, co chcecie zrobić, zrobicie w swoim tempie. Nie musicie tego tak mocno pokazywać, że macie rację. Po prostu wiedzcie, że ją macie. Jak poczujecie od środka, że wiecie, co chcecie zrobić i że potraficie to zrobić, to nie będziecie musieli tego udowadniać. Po prostu będziecie to <laughs> robić. I myślę, że wtedy właśnie to partnerstwo będzie też bardziej zdrowe, ponieważ sami poczujecie się w tym partnerstwie silni. Przez to, że siebie sami docenicie i już wtedy rzeczywiście nie będziecie musieli, przychodzi mi do głowy słowo ryczeć, tak, jak lew, żeby swoją siłę zamanifestować. Lew bardzo rzadko ryczy. On wystarczy, że się pojawi i cała okolica wie, że on jest. I, i wszyscy są poukładani w odpowiednich miejscach, wszystko działa tak, jak należy. I tu nie chodzi właśnie wcale o przewagę. Ten lew nie jest w przewadze, tylko on przez to, że wie, kim jest, on harmonizuje, równoważy wszystko. Tutaj macie bardzo silne karty, które mówią, że właśnie wy chcecie poczuć swoją siłę, że chcecie poczuć swoją niezależność, ważność. I jedna rzecz, doceńcie siebie, zauważcie to w sobie, a tak będzie. Wtedy wszyscy będą wiedzieć, że, że jesteście i że robicie po prostu swoje. I będzie w was wtedy też taka lekkość, nie wymuszenie siłą czegoś, tylko to będzie takie naturalne, że dając czemuś, komuś czas, też uwiarygadniacie siebie, że to nie jest przekonywanie właśnie na siłę. No myślę, że jeśli chodzi o partnerstwo, właśnie, że tutaj będziecie coś realizować, że tutaj coś nowego powstaje, jakiś pomysł. Być może właśnie będziecie, to są dwa asy zresztą, więc tutaj nowe jakieś rzeczywiście rzeczy wkraczają w wasze życie. Tak trudno powiedzieć, czego dotyczą, bo to pewno dla każdego z was będzie coś innego. Ale macie właśnie taką dosyć silną pozycję i myślę, że właśnie budujecie się w tych partnerstwach.
Budujecie siebie, zaczynacie właśnie myśleć o sobie w taki sposób, że jesteście godni wszystkiego, że zasługujecie na wszystko, dajecie sobie do tego prawo i zaczynacie po prostu w tym kierunku działać. Robicie swoje, przekonując innych do, do tego, ale w taki, myślę, na początku może dosyć gwałtowny sposób, a potem sami sobie mówicie, że no przecież to, to samo przyjdzie, tak? To przyjdzie w odpowiednim czasie, to zrozumienie, ja to pokażę, no, ja to pokażę na fragmencie jakiejś mojej pracy, czynności, że to może wyjść, a sam sobie też pokażę, że, że faktycznie jestem w stanie to zrobić, tak? I tutaj zyskujecie właśnie w tej swojej relacji, w swoich relacjach w ogóle z innymi, taką równoważność, że tutaj nie jesteście ani podlegli, ani nie jesteście nad kimś panujący, tylko właśnie to jest prawdziwe partnerstwo. I to jest właśnie nauka chyba, która wynika z tego czytania, wynika dla Was, że właśnie pewnych rzeczy nie należy ani pospieszać, ani hamować, że one przychodzą w swoim czasie i to jest takie naturalne, że zdobywacie właśnie tą mądrość, tą wiedzę o sobie i też dajecie w naturalny sposób też temu swojemu partnerstwu, ludziom, który, którzy są wokół Was, też właśnie czas, żeby oni rozkwitali przy Was, żebyście Wy mogli właśnie zakwitać tą różą. To wszystko się tutaj dzieje, to jest bardzo piękny czas właśnie takiego rozkwitania, rozbujania się w czymś. Więc tutaj mogą być postanowienia jakieś, jakieś decyzje o wprowadzaniu czegoś nowego w Wasze życie. I to właśnie są takie partnerskie decyzje. Myślę, że tutaj jest dużo dyskusji i rozmów, ale też jest w gruncie rzeczy postanowienie i, i robienie tego czegoś. I to może Wam przynieść jakieś konkretne, namacalne efekty. Pewno to pokaże czytanie następne. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam Was w następnym miesiącu. Do usłyszenia i zobaczenia.